Witajcie kochani. Dzisiaj chciałam z Wami porozmawiać o legalności nadchodzących wyborów prezydenckich w maju dwa tysiące dwudziestego roku. Ale zanim to zrobię, to chciałam Was poprosić o subskrypcję mojego kanału, jeżeli Wam się podoba, i udostępnianie tych materiałów swoim przyjaciołom. No więc zaczynamy z tematem. Jak wiecie, głosowanie to obywatelski obowiązek każdego z nas. Jednakże ciekawa jestem, czy w obliczu tego, co aktualnie dzieje się w naszym państwie, będziecie głosować. Jeżeli tak, to piszcie o tym. Jeżeli nie, to również, bo jestem ciekawa Waszego zdania na ten temat. Ale zacznijmy od tego, jak to wszystko aktualnie wygląda. Długo zastanawiałam się, czy napisać i opowiedzieć Wam o tym, jakie są moje przemyślenia na temat legalności najbliższych wyborów prezydenckich. Jednakże po tym, jak dowiedziałam się, że odebrano sprawę prokurator Ewie Wrzosek, w ekspresowym tempie umorzono postępowanie karne, które prowadziła w celu zweryfikowania, czy podczas głosowania nie zajdzie ryzyko narażenia wielu osób na niebezpieczeństwo utraty życia lub zdrowia, zdecydowałam się podzielić z Wami moimi spostrzeżeniami, które mam nadzieję pozwolą Wam wyciągnąć własne wnioski z tego, co dzieje się w naszym państwie. Pani prokurator Wrzosek e, po prostu wypełniała swoje obowiązki prawne, wszczęła postępowanie, bo miała ku temu przesłanki, jednakże trzy godziny po tym, jak to postępowanie zostało wszczęte, zostało jej odebrane i umorzone, co jest tak naprawdę skandaliczne i niedopuszczalne w demokratycznym państwie prawa. Ale wracając do tematu, to do dnia trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego roku w Polsce obowiązywał kodeks wyborczy, na podstawie którego głosowanie korespondencyjne było przewidziane tylko i wyłącznie dla osób niepełnosprawnych. Nowe uregulowanie, które pojawiło się w specustawie w artykule czterdziestym, czyli w tarczy jeden, rozszerzyło głosowanie korespondencyjne, aby dwa tygodnie później w nowej osłonie tarczy dwa w artykule sto drugim to głosowanie korespondencyjne usunąć. Tymczasem w najnowszym projekcie ustawy jedynym dopuszczalnym sposobem głosowania dla obywateli będzie właśnie głosowanie korespondencyjne, które aktualnie tak naprawdę nie istnieje w obrocie prawnym. A co to oznacza? Oznacza to, że na chwilę obecną nikt nie może zagłosować korespondencyjnie i nie wiadomo, czy i kiedy będzie można zagłosować. A tak naprawdę żaden organ władzy publicznej nie może aktualnie czynić żadnych przygotowań do wyborów korespondencyjnych.
A jednocześnie chciałabym Wam powiedzieć, że Państwowa Komisja Wyborcza została pozbawiona swoich uprawnień, które bez żadnej podstawy prawnej zostały oddelegowane dla Poczty Polskiej. A na domiar złego powyższe roszady zostały przeprowadzone w trakcie trwającego procesu wyborczego. Zaś pozbawienie Państwowej Komisji możliwości przeprowadzania wyborów i przekazanie ich organizacji Poczcie Polskiej po prostu przekształciło proces wyborczy w nic innego jak usługę pocztową. W sytuacji bez wyjścia są także obywatele, którzy na stałe mieszkają za granicą, albowiem zgodnie z ustawą, aby mogli zagłosować, powinni ten fakt zgłosić, uwaga, na czternaście dni przed wyborami do właściwego konsula. I tutaj wyobraźcie sobie pana Kowalskiego, który mieszka w Chicago i chciałby właśnie zagłosować. Nie dość, że nie może wyjść z domu, to jeszcze powinien szukać konsula, aby ten fakt zgłosić. Nadmieniam, że możliwość zagłosowania trzeba zgłosić na czternaście dni przed. Dzisiaj mamy dwudziestego dziewiątego kwietnia, ustawa jeszcze nie weszła, a wybory są dziesiątego. Tutaj nie trzeba być alfą i omegą, aby wykalkulować, że taki pan Kowalski po prostu faktycznie nie ma możliwości zachowania terminu, aby wziąć udział w wyborach. A co to oznacza? Oznacza to nic innego jak fakt, że wybory po prostu nie będą powszechne i dostępne dla wszystkich obywateli, którzy mogliby w tych wyborach zagłosować. Co więcej, wybory także w mojej ocenie nie będą tajne. A dlaczego? Dlatego, że wszyscy, którzy będą głosować korespondencyjnie, będą głosować na specjalnie wydrukowanych drukach, na których będą nasze dane osobowe, które będą następnie możliwe do zweryfikowania. Czy będziecie brali udział w takim procederze? Piszcie o tym. Serdecznie Was pozdrawiam, życzę Wam miłego dnia i subskrybujcie mój kanał i dzielcie się cenną wiedzą z Waszymi przyjaciółmi.